11. prawo projektowania graficznego bądź grafiki użytkowej. Nie wynajduj koła na nowo. O ile nie masz takiego doświadczenia, które pozwoli ci zrobić coś innowacyjnego, ale przy tym coś, co będzie użyteczne, zrozumiałe i funkcjonalne. Nie bez powodu jest tak, że 99% rzeczy, jakie nas otaczają, są to rzeczy, nad których użytkowaniem się nie zastanawiamy i z których korzystanie nie budzi naszej frustracji. I to są rzeczy dobrze zaprojektowane. I nieważne, czy to są rzeczy wizualne, czy to są rzeczy takie jak meble, auta, rowery. Rzecz dobrze zaprojektowana powinna nie stwarzać trudności w użytkowaniu jej. I tak samo powinno być z projektowaniem graficznym. I ja rozumiem, że my, projektanci graficzni, zazwyczaj mamy ambicje robić rzeczy wyjątkowe, robić rzeczy, które są wow i które są oryginalne. Natomiast jeżeli nie spełnimy tego kryterium użyteczności, nasze designy będą tak naprawdę bezwartościowe. Więc póki nie opanujemy tego, jak zrobić coś w sposób taki klasyczny, coś, co będzie wychodzić naprzeciw osobie, która będzie z tego korzystać, nie bierzmy się za innowacje, które mogą tylko utrudnić te użytkowanie odbiorcom. Pozdrawiam serdecznie.